Cześć, witajcie. Dzisiaj taki będzie filmik o tym, o czym będzie później. <laughs> Więc tak, dzisiaj się obudziłam z moją fibromialgią. Jeżeli już tam oglądaliście wcześniej, to na pewno wiecie. Mam problem z fibromialgią, to jest takie wszystko boli, nie wiesz gdzie cię boli, co cię boli, jak cię boli. I od paru dni boli mnie tak, jakby mnie ktoś tak przeciął, cała lewa strona ręka, noga, aż do pięty dochodzi. Takie dziwne bóle, spać nie mogę, plecy bolą. Bardzo zmęczona jestem, spać mi się cały czas chce. No i mogę Wam jeszcze powiedzieć tak, że od, nie wiem, z 8 lat, tak po wypadku samochodowym właśnie, dostałam leki przeciwbólowe, w których jest kodeina. Na początku było fajnie, bo ja walczyłam z depresją. Miałam bardzo poważny problem z depresją i jak sobie wzięłam taką tabletkę, fajnie mi było, odjazd i było super. I zaczęłam je brać, brać, brać. W pewnym momencie one przestały trochę działać, to musiałam wziąć więcej. No i wiecie, to jest coś takiego właśnie się nazywa uzaleznienie. To nie jest uzaleznienie, że musimy wziąć, aczkolwiek się dobrze potem mi spało, więc ja zaczęłam brać już później na spanie, ale przestały one działać na te właśnie wszystkie bóle, które wcześniej by tabletka działała. Organizm się uodpornił. I mogę Wam powiedzieć tak, że później nie brałam ich. Jeszcze pojechałam do Kanady, byłam rok w Kanadzie. Nie brałam tych leków tam, ponieważ ich nie miałam, ale mi się tam one nie były potrzebne. Właśnie, to nie było aż takie potrzebne tam. I owszem, bolało mnie, to ja brałam zwykłe przeciwbólowe ibuprofeny, takie ibuprofen tam jest. Czy nie paracetamol. Paracetamol i ibuprofen, ale ja brałam chyba ibuprofen. Ja już nie pamiętam, ja takie wielkie opakowanie, po chyba 500 tabletek kupowałam, takie zbiorcze, duże, bo wiecie, w Stanach i w Kanadzie, no jak w Stanach to bywa, wszystko duże jest, nie? No to od razu duże opakowanie tablet, 500 sztuk można było sobie kupić. I to mnie trochę wprowadziło w takie coś, że ja sobie zniszczyłam żołądek. W tej chwili mam jakieś owrzodzenia bodajże na żołądku jelitek, bo czasami mnie bardzo boli i potrafi boleć w nocy i po prostu budzi mnie to. I to ja wiem, że to jest od leków. Na dzień dzisiejszy wygląda to tak, że dalej mam tabletki z Parkodinem, dalej mam ibufen dostępne tutaj, ale ibufen biorę tylko pół tabletki, tylko jak mnie boli, już naprawdę już mnie zaczyna męczyć, a Parkodin biorę na noc, jak mnie męczy, ale widzicie, dzisiaj mam taki dzień, wszystko mnie tak boli, po prostu mam ochotę tak siedzieć w ten sposób i po prostu, nie wiem, spać mi się chce.
I jestem właśnie, walczę ze sobą, jest godzina 1:30 w tej chwili, jak nagrywam filmik. O 11 wstałam, wyszłam z psem, już mnie bolało, jeszcze walczę. Nigdy nie biorę na pusty żołądek. Pamiętajcie, nie bierzcie na pusty żołądek. I właśnie tutaj do użytkowniczki, która mnie ogląda, do oglądaczki, Agnieszka Live, to właśnie nigdy nie bierz tabletek na pusty żołądek, bo wczoraj oglądałam twój filmik o tym i po prostu przeraziłam się, bo sama mam z tym poważny, przepraszam, problem. I właśnie mówię, takie sesje mam z tą kodeiną, z tym Parkodinem. Oczywiście to wiem, że nie występuje w nazwie w Polsce, nazwa jest troszeczkę inna, to się inaczej te leki nazywają, ale chodzi głównie o kodeinę, bo to kodeina tak rujnuje nasz żołądek. To uważajcie nigdy na pusty żołądek. I ja polecam napój miąższ z aloesu, nie napój, tylko miąższ. Miąższ z aloesu, który ja popijam rano i wieczorem. I Wam powiem, że naprawdę żadne mleczka, żadne tabletki osłonowe, no kuźwa nic nie działało. To mi zadziałało, to mi pomaga i jak się regularnie to pije, ja tego piję więcej jak zalecałem, bo normalnie po 30 ml rano na czczo trzeba wypić, a ja piję 60 ml właśnie przed jedzeniem rano i 60 wieczorem. W tej chwili mam taki miąższ aloesowy z żurawiną i jabłkami, on jest ciut słabszy, ale następny, który sobie pojadę kupić, jak ten mi się skończy, to kupię na pewno taki zwykły, czysty, żółty, bardzo taki specyficzny, ciekawy i on neutralizuje wszystko, on mocniejszy jest, po prostu bez więcej tego aloesu. I słuchajcie, więc co chciałam powiedzieć, o czym ja będę mówić? W następnych filmikach zaplanowałam sobie opowiedzieć Wam o tym, skąd ja się znalazłam na Islandii, kiedy, jak, co ja tu robiłam i w ogóle cała taka historia. I ja myślę, że to będzie dosyć ciekawe, bo kiedyś było zupełnie inaczej. I co bym jeszcze chciała zareklamować już w tej chwili, to bym chciała zareklamować maskarę. Maskarę oczywiście firmy Forever, bo ja tylko Forever używam. I o tej maskarze ja będę Wam opowiadać, jak będę się lepiej czuć, żebym mogła się pomalować. Super i pachnie i wszystko. Szczoteczkę też ma całkiem elegancką, tu kamera nie, o, teraz zaczyna łapać, widzicie? Szczoteczkę też ma całkiem elegancką, maskara jest naprawdę rewelacyjna. Ja się nie maluję, także wiecie, po prostu jak ja się pomaluję i coś czuję na moich oczach, to mi przeszkadza. A z tą maskarą ja byłam zadowolona, w tej chwili możecie ją kupić w Polsce, 110 zł plus minus kosztuje.
I to jest naprawdę rewelacyjna maskara z aloesem i nie powoduje podrażnień, uczuleń czy jakichś takich rzeczy, nie skleja, po prostu jest super. I tak jak mówię, ja się w pewnym odcinku po prostu nią pomaluję, pokażę Wam, jak ładnie będę wyglądać. Miałam puder, ktoś mi zarąbał puder, nie wiem, czy ja zgubiłam ten puder, po prostu wsiąkł, nie ma, zniknął. Nikogo obwiniać o to nie będę. Pokażę Wam jeszcze krem BB, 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 BB. Krem Wam pokażę, który jest też prawdopodobnie już dostępny w Polsce. Jest to fajny kolor, widzicie, to jest średni kolor, on taki jest trochę pomarańczowawy, ale ja się nim pomaluję i zobaczycie po prostu, jak to wszystko wygląda na skórze, na twarzy. Mówię, ja zrobię sobie taką po prostu sesyjkę, żebyście mogli obejrzeć w świetle dziennym oczywiście. Najlepiej jak będzie słoneczko za oknem. No i właśnie do jakichś oczu czy coś tutaj mam korektor. Korektor dwu właśnie taki stronny. Są korektory ciemniejsze i jaśniejsze jeszcze. Od tego ten oczywiście jest środkowy. No, ale ogólnie to o maskarze Wam opowiem, bo z maskary jestem bardzo mocno zadowolona i chciałabym, żebyście ją zakupili. No, zakupiły, bo może mężczyźni raczej się nie malujecie, nie? No i mam tu jeszcze taki trik, może kiedyś go pokazywałam, widzicie, to jest ten, jak to się nazywa? Błyszczyk, błyszczyk, widzicie, to jest błyszczyk Sonia Flawless, czyli właśnie tutaj Sonia nieściekająca, nierozmazująca się i to jest bardzo fajny błyszczyk, rewelacyjnie pachnie wanilią, jest po prostu super ten zapach. Właśnie ten błyszczyk ma tutaj lustereczko, o widzicie, można tu sobie kamerę obejrzeć, tu gdzie się w tej chwili nagrywam. No, chodź tu, no. O, tu jestem. I do tego, gdy jesteśmy w ciemności, w ciemnej dupie, to możemy sobie to podświetlić, żeby się widzieć, jak się malujemy w tym lusterku, prawda? Także produkty są ciekawe, fajne. Zapraszam Was do oglądania. Tak jak mówię, najpierw bodajże nagram ten filmik o tym, jak ja tu przyjechałam w ogóle, co to za historia była i jak to się stało, jak to się potoczyło, że aż tyle lat tutaj <laughs> siedzę. No, także to byłoby na tę chwilę dzisiaj. Mówię, słabo się w tej chwili czuję. Trzymajcie się, kochani, pozdrawiam Was, łapki w górę, subskrybujcie, na razie, cześć!